Żywa woda nadziei. Codzienne komentarze do Słowa Bożego.
Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci życie z mego powodu, ten je zachowa na życie wieczne. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku na misjach zginęła polska misjonarka Helena Kmieć. To była wielka tragedia. Po czasie, kiedy boliwijska policja złapała zabójcę, w tym miejscu, gdzie dokonała się zbrodnia, odbywała się wizja lokalna. Cały dzień przesłuchań. Ten człowiek był prowadzany z miejsca na miejsce i cały czas się wszystkiego wypierał. Twierdził, że tam go nigdy nie było. Wieczorem, gdy siedział skuty na ławce, zziębnięty, w pewnym momencie podeszła do niego jedna z sióstr zakonnych, wręczyła mu kubek gorącej kawy i nakryła go kocem. I w tym momencie ten człowiek nie wytrzymał. Rozpłakał się i przyznał się do wszystkiego. Przyznał się do zabójstwa. Powiedział, że był w stanie wytrzymać, e, przesłuchania, bicie, poniżanie, ale nie był w stanie wyko- wytrzymać takiej miłości. Trzeba, abyśmy pragnęli więcej. Abyśmy pragnęli wspanialszej, lepszej miłości. Idealnej miłości, którą daje nam Bóg, bo On sam jest miłością. Bo taka miłość, która jest nastawiona nie tylko na siebie, ale na drugiego, będzie nas przemieniała i będzie dawała nam życie wieczne.